Tyn, tyryry, tyn. Tyryry, tyry, tyn. Gdzie jesteście? O kuźwa, ale mi ścięło.
<laughs> Ej. Jak odpalić nagrywanie, to ten twój ziemniak nie wyleci?
Spierdzielaj. Odpaliłem już.
A.
That was weird.
Ja sobie muszę przypomnieć te ataki w ogóle.
Jakie?
No, dawno nie grałem w tą grę.
Przecież ostatnio z nami grałeś.
Kiedy?
5 lat temu.
No właśnie. Czyli czemu mi atak nie działa? Ja nie mogę jedynki kliknąć.
Pokaż. Co jest?
No. O, teraz mogę.
Nie, no przecież zrobiłeś Laps Blue.
No teraz zrobiłem, nie wiem, wcześniej coś nie działało.
Wiesz, co nie działało?
Ja wiem, co ty powiesz.
Co?
Twój mózg.
No, chciałem to powiedzieć! Co się stało?
Ej!
Czemu wyleciałem w kosmos? Czy Piotrek tam przyszedł ze skórką bananową?
Mm-mm.
I czemu mnie tam wrócił ten gówno?
No zrób z tego edita.
A zrobię.
Jakbyś,
A zrobię.
Bratek zginął od skórki banana.
jakbyś totalnie rozwalony.
No ja ci idealny dasz. El Primo. Nie, wy się tak czasami teleportujecie.
Sorry.
Ej, no nie teamować się!
Chill.
Streamowanko, streamowanko.
Streamowanko, ta streamowanko to ja mam minus 500 klatek. No spadaj z tym śmietnikiem!
Twój ulubiony.
Czemu ja to zrobiłem bez podskoku?
Kurde.
Wytłumaczysz mi?
O, Adam.
Ja myślałem, że masz śmietnik.
Mada.
Stary, ty mi nie uwierzysz, ja to próbuję podnieść i klikam 4. Rata, rata, rata. Rata, tata, Agata, fata, tata.
Podaję ci go.
Jakimi wy postaci graliście? Jakimi wy postaciami gracie?
Ej! Ja gram 6-7 od Merry Christmas.
A serio, jaką postacią grasz? Ty mnie zabiłeś z tego R, kurde, z góry.
Bez zabij go.
Ej, możesz mnie zragdolować? Bo ja tego nie umiem puścić.
Aha, bo ten trzyma tego <laughs> gówno, te gówno on trzyma i nie umie go puścić.
Dobra.
Jak zabijesz nim 3 osoby, To jest rzut tym, od razu ci mówię.
No ty geju, nie, dobra, nie.
<laughs> Stary, ja miałem przed chwilą 5 klatek.
Czemu ja tak laguję?
Nie, nie tylko ty. Bardzo możliwe, że to przeze mnie, nie wiem. Albo przez Vipula, bo nam dwóm laguje.
Fipula.
No jak to się wymawia?
Co wy na to, że restartujemy serwer?
Czemu? No za chwilę będzie trzeba restartnąć, tylko cię dobiję.
Dobra, restartuję serwer.
No co za debil! Na odcinku i będę musiał wycinać!
<laughs> Nie bój się, to nie jest jedyny raz, jak będę...
Nie rób tak! Nie rób tak, bo będę musiał dłużej montować niż kurde nagrywać.
To ty, lekkie... Dobra, robimy tak, że on będzie musiał montować przez 3 godziny. Zrozumiano, Wiktor?
Czyli co, chcesz, żebym tego zrobił milion editów, czy co?
Tak. Ej, dalej trochę laguje, wiem co...
Nie! Nie, w ogóle nie laguje, jest mega dobrze.
Dobra. Okej.
Co się stało?
No jak ty... Nie, on zaczyna kurde latać.
Spawn T4! No jak tak nie kombo? Kombo robo! Kombo robo! Czemu kuźwa stoję z tym gównem? Nie wiem, co się dzieje. U mnie ma... Ja mam 5 FPS-ów u mnie.
Ej, chyba cię wyciszyło, Wiktor.
No, Wiktora chyba wyciszyło. Atasze!
Halo?
Atasze! O. O nie, wrócił! Wrócił z więzienia! Po roku w Rosji! Wytłumaczycie mi, dlaczego mój komputer odpalił ABS?
Nie wiem, bo już chyba wiesz, że będziesz montował przez 3 godziny.
Spierdzielaj mi tu. Wytłumaczysz mi, co się stało przed chwilą?
<laughs>
Jak ja konterem mogłem nie trafić? Wytłumacz mi to.
<laughs>
Co? U ciebie też się tak postać moja wygięła?
U ciebie się troszeczkę nagranie wygięło. Wiesz, co znaczy? Montowanie!
Czemu mi nie zadziałał konter?
<laughs>
Stefanito! Jesteś S4Z4, motherfucker. Ja pierdziła mi się postać z... O, już nie. O, o, o.
No, Adam.
Niech mi się trafi Playful Cloud. Albo niech mi się trafi brak ataków przez Piotra przez 2 godziny.
Się trafi śmierć.
I 60 FPS-ów.
Black Flash. Ładnie.
Tak. <laughs> Stary, spamiłem ten przycisk fart. No i wypadł! Ten debil już ma jakieś tam okularki.
Nice, mam okulary.
Ty, a czemu ty masz te okulary, a nie typ, który gra Gojo, tak serio?
Jestem niewidomy. No.
No i czemu ty to pierwszy podniosłeś?
Uuu, ale combo.
Dostałem 2 miliony damage'a w sekundę, okej.
Adam. No wow.
Wytłumaczycie mi, jakim cudem wy mnie kombowaliście od dwóch stron, nie zadając obrażeń sobie nawzajem?
Esa. Magia świąt.
A ta do Chin wysyłasz. No i czemu na ciebie nie zadziałało? Powiesz mi to, maybe? Gaby you? Ja rzecz jasna odlatuję na drugi koniec świata.
Jak dostanę pieniążek, to po tobie.
Czemu mi...
O, coś twoje, coś bardziej ulubionego.
Aha! Nie, nie, nie to gówno!
<laughs> Wiktor z drogi.
Co to jest?
<laughs> On musi się z tym pobawić.
<laughs>
<laughs>
Dobra, poczekaj, czyli kto gra kim? Kto gra czym? Kto gra jak?
Ja gram Hakarim, zabijając cię.
No, a Wiktor gra Gojo. Chyba że zmienił postać.
No nie, no znowu to gówno. Nie wiem, jak to zrzucić.
Co to był za fly, powiesz mi?
Przypadkowo mi się G kliknęło.
Czemu to gówno nie zadziałało?
Ej, to było... Ej, Wiktor, to było perfekcyjne. Niewidomy gość zabija 100% perfekcyjnego typa, który nie jest chory w ogóle. Który jest chory na mózg.
No jakie gówno?
Aha.
No to to będzie fajna część o odcinku.
Tak gówno nie fajna, bo cię zabiję przed tym.
<laughs>
TG!
Lepiej nie. <laughs> Lepiej nie. Le Franco esiste.
Czy ja mogę tu walnąć do maila?
Por pingüinos dalla mano mascar.
No i jakim cudem?
Up, up, up. <laughs> On zginął. <laughs> On zginął.
Teraz się schować przed niezniszczalnym Hakarim przez kilka sekund.
Teraz go nie bij. Ja mam sztuczkę dla niego.
Aha, Hakariego. Nie, nie Hakariego. Higurumę wziąłeś.
Piotr! Mm-mm.
No.
To jest ta sama postać, którą miałem. Teraz go nie atakuj, rozumiesz?
Czy za... Teraz jest po tobie.
Ja dam.
Nie.
O, Adam.
Nie, ja go biję! Ja go biję! Wywalaj! Piotr! No idź stąd! Piotr, ja mam fajny edita do niego. No spierda... Nie, jak mnie zabijesz, jesteś gejem. Jak mnie dotkniesz, jesteś gejem. Jak mnie dotkniesz, jesteś gejem.
Ja cię nie dotykam w ogóle, ty jesteś w powietrzu.
<laughs> Najlepsze jest to, że ja was widzę. I patrzę, jak jeden drugi mówi, jak mnie dotkniesz, to jesteś gejem. I teraz czekam tylko, aż Piotrowi się wyłączy tego. Domain expansion. Chodzi tam ten zielony i mnie szuka.
Jak ty mnie dotkniesz, że jesteś gejem, lubisz ciepłych typów, którzy mają ogromne... No dobra. A teraz gdzie jest Adam?
Ja jestem schowany. I was widzę. Czy wy serio idziecie do mojego budynku?
Chwila. I teraz nie jesteś schowany.
O nie! Co?
Admin abuse.
Co? Aha, lecę w kosmos! Lecę w kosmos!
Piotr, mogę ja go bić? Piotr! Piotr!
No masz.
Piotr! Dobra, teraz go nie bij.
Poczekajcie chwilę.
No, odsuń się.
Chwiluna, chwiluma.
Odsuń się od niego.
Bum, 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 bum. Chwiluma, sikuruma.
No odsuń się od niego!
Bum, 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 bum.
Odsuń się od niego!
<laughs>
Odsuń się od niego!
Co się
Masz.
To jest jakiś.
dzieje?
Dobra, patera.
Ej. Patera.
<laughs> Pieniądze.
O nie, co ty?
<laughs> Nie udało się.
A jakby co, on ma kontroler. A więc radzę ci uciekać.
On na padzie gra?
Tak. I on wie, jak zrobić 0,2 sekundowy domain.
<laughs> Ale on próbuje mnie kombować. No przestań tym gównem strzelać.
Nie gram na padzie.
No to na padzie masz przecież łatwiejsze celowanie razy milion.
Na padzie gra, słyszałeś?
Jestem teraz na drugim końcu mapy, pozdrawiam.
Nie gram na padzie.
Chodź, Wiktor.
Co ty
Spróbuj
No co ty
zrobiłeś?
jeszcze raz.
robisz?
Spróbuj jeszcze raz, Wiktor. Daję.
Nie mam ultimate'a.
<laughs> Brawo, Piotr!
Jak?
No tak, że on...
No on mi usunął ultimate'a, ten gej.
Proszę.
Piotrek to jest gej.
Daj mi ultimate'a.
Śmierdzi, że hej. Ma zielone zęby, wali mu z gęby. Iś, iś, iś.
Dobra, za to daj mi ultimate'a za to, że on cię tak nazwał. Ja z nim zrobię spokój. O!
Masz już.
Dzięki.
<laughs> Wiesz co, dam ci jeszcze to.
Dzięki.
I to do zabawy.
Daj mi jeszcze Adama.
Proszę. A więc użyj jakiegoś ataku.
Adam, poczekaj chwilę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę. Adam, odsuń się na chwilę. Chwila. Jedna rzecz. Adam!
No.
Patrz, wiesz, czego będzie edit?
Z czego? Ni cholery nie wiem, co żeście zrobili.
Inaczej, zaraz zobaczysz. Z tego.
<laughs>
No co?
Co wyście zrobili? Ktoś z was mi powie.
Usuń mi ultimate'a i jeszcze raz daj.
Aha, ja odbiłem TNT do Wikula. Piotrek mi tu rzucił TNT. Ja akurat zrobiłem tego.
Ej, Piotr. Oj, daj mi jeszcze raz.
Ale co dać ci? Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
<laughs> Ucieka, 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 ucieka.
Nie, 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 nie. Nie, ty mnie zabijesz. Czy ty masz pada? Nie, ty grasz na padzie na stówę.
<laughs>
Nie.
Ej, Wikul, przyznaj się, że grasz na padzie.
Nie, on ma szybkie palce.
Nie.
Nie, on ma szybkie palce po prostu.
No.
Ta. Wikul gra na padzie jak nic, z aimlock.
No to patrz, jakbym grał na padzie, to bym nie umiał tak zrobić.
Jak?
<laughs> Napisać na...
Czekaj. Jaki aimbot? Nie wiem, o co ci chodzi.
No co to?
<laughs> Latające skały.
<laughs>
<laughs>
O, Adam!
Celowało.
Zaklinowałeś się. Co ty robisz? Co ty?
No chyba nie przeżyłeś. Chyba.
Adam już wiesz, czego robić edita.
<laughs>
<laughs> Ej, jej.
Uwielbiam tę grę.
Ile razy jeszcze tym gównem mnie zabijesz? Wytłumaczysz mi, dlaczego ja robię 360?
Mm-mm.
You spin me right round, baby, right round.
Cześć, cześć. To się Adam. No, cię nie widziałem. Ej, co ty robisz?
Nie, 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 znowu!
Czekaj, zrobię z nim porządek.
Jeszcze jego ciało. Nie to jak kopać w tego, który już zginął.
W sensie leżącego.
Weź, wyłącz mu tego Infinite Przebudzenie, bo to nie ma sensu.
Nie ma to jak kopać w tego.
Jakie Infinity przebudzenie?
Nie ma, on ma tylko mega dobre krzesło gamingowe.
<laughs> Tak.
Co ma krzesło?
Gamingowe.
No spierdaj mi z tym gównem jebanym.
Takie mega, mega dobre.
No i co? No i tak! Jak ja mam cię trafić? To na co mam cię trafić? Najlepiej, żebym cię nie trafił, prawda? Jak ty mnie masz trafić, to ty mnie trafisz z 5 kilometrów. No właśnie.
O, chyba właśnie.
Dobrze.
Mam dość.
<laughs>
To. Wyłącz mu to, bo odcinek nie ma sensu.
Ej, to ty chciałeś grać w Jujutsu Kaisen Shenanigans.
Tak, ale to wyłącz, kurde, Infinite Przebudzenie.
Dobra, robię to fair.
Jakie Infinity przebudzenia, ja to cały czas zdobywam.
Awakening, kurde. Ta, na czym ty to zdobywasz? Na gównie. Psim
No ja cię
Ej, patrz, mam nowy...
gównie.
zabijam.
A, to było już.
No i czemu ja cię nie uderzyłem? O, dziękuję ci.
<laughs> Skancelowałeś mu.
Co? Ej! Ej, Piotr, ratuj!
<laughs> No, tak, tak. Widzicie, to jest podsumowanie waszych umiejętności.
Piotr! Wiesz co zrobię? <laughs> Piotr! Przecież i tak bym cię zabił, jak ty byś mnie nie walnął, a ja bym cię zabił. Po prostu jestem lepszy od ciebie i tyle. Piotr, wiesz co robić.
No i zadajesz Infinite Awakening, motherfucker.
Czekaj, zaraz go... Co?
O, ja idę sobie w kosmos. 6, 7 on the Merry Christmas, 6, 7 on the Merry Christmas, 6, 7 on the Merry Christmas, and the Happy New Year.
Co? No, dobra. O, Adam, gdzie jesteś?
I gdzie?
Ej, tepnij Adama.
No, this is my... No tep... No tep, no tep.
Dobra, jestem, ile go razy zabiłeś?
No nie, bo nie, daj mi ultimate'a.
No, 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 maka paka,
Robię to fair dla wszystkich.
<laughs>
twoja sraka, no i <laughs> ten, tego, tamtego, ego.
No. No dobra, tepnij go, tepnij, bo on kampi, to jest nie fair.
<laughs> W sumie zobaczę, gdzie on jest.
On kampi na mnie z ultimate'em.
A, tutaj.
<laughs> No dawaj go.
No i co, maka paka, twoja sraka? <laughs>
Chodź tu.
Gdzie?
Gdzie?
Ja cię nie widzę.
Do dupy, hej pasterze, do dupy, bo tam ale z gluten, z fajnym minutem, wypierdoluten.
No gdzie on jest?
<laughs> Nie!
<laughs> Ej, Piotrek, jesteś najlepszy. Wypadłem poza mapę, Piotrek na to użył R i się ze mną słapnął, jak byłem poza mapą.
Dobra, gdzie on jest?
No, jakby mnie nie resetował milion razy na sekundę, to bym wiedział, gdzie jestem.
<laughs> Widzę.
<laughs>
Dobra, Peter, przestań.
No ja pierdolę.
Przestań, już jestem na pozycji. Bo nie? No tutaj był.
Patrz, co z nim robię.
Niego.
<laughs> Nie
Jestem na
Gdzie on jest?
latam.
górze! Co się dzieje?
O, ej, Piotr, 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 zrzut, zrzut, zrzut.
<laughs> Masz.
Dobra. <laughs> Odsuń się od niego. Kurde, nie tego wziąłem. Oj, oj, oj. Za późno.
<laughs>
Skancelowałem tarczę. Ej, tarczę mi skancelowało.
<laughs> Nie wiem dlaczego. <laughs>
Tarczę mi skancelowało.
Zrób edita.
Przestań używać jednego move'a, ty już playerze gówniany.
Bratek przed
To nie jest move.
To jest move.
Bratek Sonic. <laughs>
O, Adam, gdzie jesteś?
Stary.
<laughs> No, Adam chyba wyszedł z gry.
Dobra, na tym się kończy odcinek.